Jan Nowicki, no wielka postać w moich wspomnieniach ostatnie dwadzieścia lat. Przez ostatnie dwadzieścia lat wraz z kolegami tworzyliśmy wspólnie grupę De Profundis, z którą przemierzyliśmy całą Polskę, część Europy, byliśmy w Stanach Zjednoczonych, więc ta przygoda trwała bardzo długo. No, wszyscy tęsknimy za panem Janem, bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy tutaj wystąpić i go wspominać w tym składzie z jego przyjaciółmi. I chciałbym powiedzieć, że no, pan Jan, człowiek, który bardzo wiele wniósł do mojego życia, bardzo dużo się od niego nauczyłem. W pewnym momencie traktował mnie wręcz jak swojego syna, więc to była taka wielka, serdeczna przyjaźń i bardzo za nim tęsknię i jego odejście też było takim dla nas wielkim, przeżyliśmy to dość głęboko i myślę, że zawsze zostanie w naszych wspomnieniach i gdzieś będziemy oddawali cześć jego pamięci poprzez muzykę, słowo, słuchając jego tekstów, wracając wspomnieniami do tych wszystkich przygód i no, pięknych chwil, które wspólnie spędziliśmy przez te dwadzieścia lat podróżując, grając, występując w hotelach, na kolacjach i spędzając miło wspólnie czas.